Life's torn bad mood, physical load. I'm underground. Without a key to the door, knock is still so hard that I broke the bone. Life's torn bad mood, physical load. I'm underground. Without a key to the door, knock is still so hard that I broke the bone. How to be in heaven, the hell together. Sins will be forgiven. Me.
Dobra. Witam tu xdezerter z tej strony. Jest ze mną Iri 333.
Witam, witam wszystkich.
Jest ze mną Matis 23X. Też.
Siemanko.
I tutaj się gdzieś rozbuduje. Robisz sobie jakieś narzędzia do budowy, wiesz, tam masz drewno, wszystko. Tam dalej jest jeszcze woda, nie? I tam dalej są jeszcze góry.
Zrobiłem sobie tam ten i już lecę po surowce.
No, jest jeszcze z nami inviplaygames. Też z nami będzie grał. Poszedł z psem, bo musiał, miał taki rozkaz <laughs> rodzinny i musiał pójść z psem. <laughs>
Pies mu kazał.
No, najmłodszy ma najgorzej. <laughs>
<laughs>
No, dobra.
Ma młode nogi, niech zapier...
No, dobra. Co tu zrobić? Co tu robić? Co tu robić? Dobra.
Ogólnie to mam budować z wami domek, czy...
A jak możesz, a jak chcesz.
Nowy czy ten kończyć?
Ale fajnie jakby zbudował nowy. Ej, weź Yuki też. To sobie razem z nią pobudujesz.
Tam pobudujemy, ona teraz zajęta jest.
Potem fajnie, fajnie to potem będzie wyglądać. Zajęta jest. Mhm. Dobra. Dobra.
Dobra, jak tam wam idzie z surowcami w ogóle?
Ogólnie to zająłem się trochę jaskinią, wiesz?
A ja buduję dach.
Dobra, na razie kopię kobla. Nie wiem, zero żelaza, zero niczego.
Sprawdzam sobie grafikę. Tu.
Ach, pierwsza minuta nagrania.
Dobra.
Matis 23X znalazł kopalnię. To z pańczynami.
O, ty, skąd to ten pies? To twój pies? Iry sobie tutaj...
On ma czerwone oczy, to nie jest niczyj, on zdziczały.
To jest zły piesek, skoro ma czerwone oczy. On chyba, on jest...
Już go nie ma.
Nikogo nie lubi.
Zabiłem go. Ja zabiłem go.
<laughs>
Ty, mam jakieś jedzonko, idę to wypalić. Czekaj, to jeszcze... Na tyły. Ogólnie z trzema schodkami lepiej to wygląda, wiesz? Iri.
Wiem, zauważyłem.
No.
To teraz będzie pytanie, czy jak będą cztery, to będzie jeszcze lepiej?
Nie wiem. No. Chyba nie. To już bardziej na takie większe budowle. Czekaj, wypalimy to. Mam jeszcze żelazo.
No właśnie, ja znalazłem przed chwilą sobie trochę żelaza. Już dobrze mi idzie jak na sam początek. Już sobie kilofa będę robił. Pochodnie już mam. Bardzo dobry początek dla mnie.
Bo jeszcze, Matis, nie przetrwałeś nocy, prawda?
A właśnie, Matis, bo jaki to jest pierwszy level tutaj, nie?
Nie, też...
Tych potworków.
Nie, chyba tak, a co?
No to weź na większy. Się tak nie rozdrabiajmy. Wiem, że ja się trochę dopiero się uczę grać na survivalu. Ale no bez przesady. Potrafię walczyć. I jak przypierdzieli błotem, to...
Dobra.
Jedzonka 3 ci dam, dobra?
Jak tam, nie macie w ogóle diamentów ani nic pewnie, nie?
Nie.
Nie, nie, czysto.
A gracie poza nagraniem? Czy tylko na nagraniu gracie na razie?
Tylko na nagraniu.
Tylko na nagrania gramy.
Dobra.
Dobra. Ja idę trochę do jaskini. Ale tam dalej chyba nic nie było. Nie wiem, sam już nie pamiętam. Tam coś było, czy tam coś nie było?
No bardzo dobrze, węgiel.
O.
Nie, tu nic nie było.
Trochę węgla mi się przyda. Żelazo.
Tak.
Też nic nie było. Dobra, ta jaskinia jest bez sensu. Ale dobra, ona coś tu się zrobi te... Ciuchcie.
A właśnie, trzeba dać jeszcze komuś skrzynkę od milionera, bo zapomniałem. <gasps> O, ho, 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 ho. Mati znalazł skrzynkę w kopalni, wiecie jaką, taką wagonik ze skrzynką. Co tam może być?
A w skrzynce coś jest.
Na pewno diaksy, bo jakby inaczej.
Czekaj, jak będą diaksy, to będę się bardzo cieszył. Czekaj, bo ona jest przy lawie, nie chcę wpaść do tej lawy. Kurde, ona w ogóle na torach nie Nie, na razie mam nasiona dyni i ten, i melonki.
Jak znajdziesz diaksy, to trzeba topić. A.
Dobra, idę dalej.
No właśnie, mam spodnie.
Gorzej jak trafię na jakiś spawner, prawda? Bo ja w ogóle nie mam EQ na razie na sobie.
Iri jako właściciel tego mieszkania, współlokator, mam dla ciebie bardzo ładny prezent.
Tak. Tak.
O, obczaj to. Nowe najeczki.
<laughs> Dzięki.
O, jak je założysz od razu się... Jak? Ładne? Może być?
Pasują. Gumkę trochę pije, ale to nic.
Ale wyciągnij...
Już znalazłem spawner.
No, wyciągnij koszulę. <laughs> Ej, bez kitu jakbyś... <laughs>
Ty! Jak się tą koszulę wyciąga?
Nie wiem, ale wiesz, dziwnie to tak wygląda, bez kitu.
To weź mi jeszcze bluzę znajdź.
No, mam 3 żelaza. Ale to dobre jest.
Ja mam w tej chwili żelaza 15. Dobra, znalazłem spawner i trzeba go szybko zabunkrować.
A jak się robi kostkę mączną?
Kurde. Trochę nici mam, to będzie na łóżko. O, znalazłem spawner.
No.
Dobra. Wszystko przy lawie, trochę niedobrze. Dobra.
Co?
Łóżko jak się robi?
Mhm. O nie łóżko, kostkę mączną.
3. To z kości tego.
Z kości.
Kurde.
Kościa trupa.
Wkładasz jedną kość i trzy mączki są.
O.
O fuck, padam.
Nie, proszę, nie giń. Matis, bądź ze mną. Mów do mnie.
Jak one się zrespawniły? Kurde, skubane mi klepią. Te cave spidery mnie biją.
Nie, poszła mi siekiera, stary mnie zabije. Ja. Muszę zrobić po nowo.
Oj, drzewa mi brakło, kawałeczek.
Chyba zaraz połączymy się z inviplaygames. Czekaj, włączę i połączymy się z nim. Invi, gdzie jesteś? Invi, Invi, promyczki jego. Uruchomcie się. Dobra, ktoś to jeszcze tam mruga do niego, może odbierze.
Wiesz, Matis, jak znajdziesz żelazo, to wiesz, możesz nas... O, Iri się odzywa.
Deziu, daj mi jedno żelazo, to sobie zrobię koszulkę.
19 mam.
Ty, może zobacz w tym, czy jest, nie ma, czy jest w tym, w piecach.
Na dole.
Coś tu było? Nie.
Inwi, odbierz.
No jestem.
Cześć!
Cześć. <laughs>
Witaj na nagraniu, przywitaj się z widzami Dezertera.
O, nagrywasz?
Cały czas, Inwi. Czekaliśmy na ciebie.
Jej, dziękuję. Cześć, cześć widzowie, cześć, cześć.
Przyszedłeś na sam koniec odcinka. No to dziękujemy za uwagę.
No, trzymajcie się tam, na razie, no.
Łapkuj.
<laughs> Fajnie, bo ty, no wziąłeś żelazo? Iri?
Nie ma.
Jak nie ma, już pozabierali, widzisz? Kradną jak... To trzeba...
To będzie druga część odcinka u mnie, łech, łech, łech. Okej?
Ej, Deziu, 10 minut, 15 minut nagrywamy koniec odcinka. Ile już leci? Już chyba z 10 minut jest.
Zamknij się. Gramy to gramy.
Idę po drzewo.
Dobra, gramy. Wyjdzie 40 minut.
<laughs> Gdzie jest żelazo?
Chcecie się potem to content, no tamtego.
Tak, zostawię laptopa na noc, bo mogę.
Mhm.
I sobie pójdę, i se pójdę spać, i se będzie, o.
Mhm, spać, mhm.
Oh my god. A, spać, zobaczymy, spać, no pewnie. <laughs> Ciekawe czy sam.
<laughs> Piesek koło mnie śpi.
Każdy tak mówi.
Zawsze go przynoszę do domu na noc. Nie przynoszę, sam przychodzi do mnie na noc.
<laughs> Przynosi pieska.
Pies gadubka.
Okrutny. Piesek może nie chce być przenoszony.
<laughs> Pies gadubka. <laughs> Dobra, wchodzę na serwer.
To jest jego śmierdziuszek.
<clears throat> Ty lol, nie mogę się... Aha, dobra. Never mind.
Ej, a jak mam wrócić do domu?
A kogo ja widzę? Patrz.
Tego?
Iri. Obczajesz teren?
O! Też wybrałem się po drzewo.
Dobra, jestem.
Też się wybrałem.
Dobra, to Deziu, kiedy zakończysz nagrywać, bo ja też chcę nagrywać. A w ogóle tu jest okno nierówno zrobione.
Jeszcze nie gotowe jest.
Tutaj powinno... No, dobra, nieważne. Deziu, kiedy kończysz nagrywać?
Nigdy. To jest wieczny live.
No to powodzenia potem z konwertowaniem. Dobra, ja... <laughs> No to co mam robić?
Hello.
Zbudować kibel i się na nim wysrać.
Sorry, nie ma żelaza.
<laughs>
<laughs>
No wyszło, to ci wyszło.
Dobra, wyłączę sobie game moda.
Bez game moda gramy.
Mhm. Mhm, na pewno, na pewno, a z game modem lata. <laughs> Nie no.
Jasne, już to widzę jak bez game moda.
Szkoda, że jest PvP wyłączone.
No nie, nie będzie trollowania.
Czemu? Ej, weź włącz PvP.
Właśnie, zaraz to zmienię.
Jej.
Czekałem na tę odpowiedź chyba od wczoraj.
<laughs>
Bardzo proszę.
Jest, jest, jest już. Idę zbić Dazia, czekajcie. O, na sadzonki. A ty cały czas nagrywasz?
Pamiętajcie, dezerter jest ujowy w ten PvP.
O, to idę go sklepać.
Iri?
Tak?
Mogę iść do ciebie? Idę.
Tak, oczywiście.
Nadal nie ma.
Hehe. Iri.
Weź włącz, weź to zmień.
Zobaczysz, Iri, ja tam wpadnę do ciebie.
Aha. Czekaj, kurde, nie mam klocków. A zwiedziliście już jakieś kopalnie czy coś?
A ja.
Ja znalazłem taką z tym, torami.
Ja znalazłem jaskinię z pięknymi dziewczynami.
Mhm.
Co one ci wydropiły?
To były nietoperze. <laughs> Nie no, ale zwiedziliście tutaj już jaskinię i w ogóle?
A ja. Nie, nie, jeszcze nie.
Mało tu jaskiń. I do dupy jaskinie.
A jedzonko sobie wzięliście z tego, z Game Moda, czy sami nazbieraliście?
Nic. Ja mam kilka chlebków ze skrzynki.
Wszystko sami.
Kurde, bo mi się nie chce zbierać.
Wpisz komendę heal.
No niby tak, ale... Kurde, to sobie Goda włączę, bo tutaj 10 tysięcy mobów za mną idzie.
Aha.
Nie wiem, gdzie to zbudować.
Cheater.
Tak myślę, chodzę, myślę po tym domu. Gdzie tu zbudować tą małą farmę?
To proszę, co on robi?
On myśli? Nie.
No co ty? Serio?
A skąd tutaj zombiak w środku w domu? Drzwi ktoś zostawił otwarte.
To nie ja.
To dezerter.
To wcale nie ja. Shit, też tak macie, że wam laguje co jakiś czas Minecraft i musicie go wyłączyć i włączyć od nowa?
O ja.
Nie.
Mi się ścina kilka sekund. Ale to tak co 10 minut.
No i to poważnie wkurwia. ZW.
<laughs> Poszedł syna filmiku awczyć.
Dobra, już mam spodenki i zbroję.
Jestem.
Szybko wrócił.
No nie?
Ale ty dajcie spokój.
Ja pierdzielę, bez kitu, jak to... Jak zapłon.
Co za płon?
Ej, ty, ktoś jest przy domku, bo ja nie wiem, jak wrócić. Mogę się tepać tutaj do kogoś?
Nie. <laughs>
O nie. Dobrze. Serio nie można się tepować? Dezerter.
Zaraz będzie spam, bo ja wbiłem.
Nie używaliśmy tego.
Kurde, ciężko będzie tam wrócić. Nie mam tego waypointów do zapisywania sobie.
To, a kto w ogóle teraz nagrywa?
Dezerter.
A ktoś jeszcze?
Nie.
Nie wiem, ty możesz, jak chcesz.
Nie, dobra, to ja będę nagrywał po Deziu. <clears throat> Najwyżej. Czemu wszystkie psy mają czerwone oczy? Wygląda, jakby chciały mnie zjeść.
Wszystkie są na ciebie złe.
Właśnie, dlaczego?
Żaden z piesków cię nie lubi.
Kurczę, szkoda. The fuck.
Dobra, idę szukać diamentów.
Kto ma szkło? Nikt.
Nikt.
Ja będę miał zaraz.
Uuu, już wiem, gdzie sobie domek zrobię.
Matis idzie szukać diamentów, bo Matis już ma stak żelaza i zbroję.
Może Timbermoda byście wgrali. <laughs>
Ostatnio widziałem, oglądałem dzisiaj kanał tego inni.pl, czy jak on tam ma.
Mr. Ini.pl, tak?
No.
Aha.
Ma dziwny głos. Bardzo. Nie umiem mówić. Ale poza tym ładnie na parkurze mu szło. Fajnie robił filmik nawet.
A co, on wysłał jakiś filmik?
No, parkura dzisiaj i miał specjal dzisiaj jakiś wysłać też.
Mhm.
Kurde.
Iri, jak jesteś chory, to weź Kodipar.
Słucham. Creeper?
Dobra. Jak szybko Mati znajdzie diamenty?
No.
Ja obstawiam, że... Nie wiem, 15 minut ci zajdzie.
No, teraz siedzę sobie właśnie w kopalni.
Ale
Siedzisz i...
chodzisz po cave'ie, czy sam na własną rękę?
Nie, kopię sobie sam tak. Nie po cave'ie.
A, to kurde. To wiesz, to se możesz.
Nie mogę nic znaleźć. Nic nie mogę ciekawego znaleźć.
Ja to bym latał od razu po cave'ach, nie?
Żelazo by się przydało, wy tam gadacie, gadacie.
Stary, ja mam stak żelaza. Kto jest przy naszym domku?
Kurczę, musiałbym sobie... Ja sobie robię osobny domek. Dziękuję.
Ja też, ale przy tamtym domku, bo chcę tam gdzieś zbudować już, bo chcę wrócić. O, redstone mam.
I sobie kordy muszę zapisać. Tak w ogóle to jest osobna mapa, czy to jest jakoś podłączone do tego? Aha, właśnie, bo tłumaczyliście, że jesteście, że na tym, na Battlecrafcie to w ogóle wszystko jest?
Tak, osobno.
Mówiliście to?
No.
Że co? No.
To dobrze.
Bo potem będzie, że... O, kanion! No.
TP invi.pl.
Nie! Fuck. Nie, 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 wypadł. Sio, to jest mój kanion.
To pozycja invi.pl i idę do piechty.
Ty, a gdzie jest ten? Żelazo, nie ma żelaza.
Żelazo!
Stary, ja już chyba ze stówę żelaza zebrałem przez ten czas.
To dawaj, chodź tu.
Ja mam tylko...
No ja nie wiem, nie dam ci.
Tepaj się. To tepnij się, no to tepaj się, no.
Tapaj, tapaj! Ja mam tylko 3 żelazo.
A jesteś przy domku?
<coughs> Tak, możesz się tepnąć.
Ja mam tylko 3 żelazo. Nie można się tam...
No dobra.
Dobra, jak chcecie.
No jak ja mam tam wrócić? Dobra, jestem. Witaj, dezerter. Cześć. Cześć wszystkim.
10, daj parę żelaza, patrz. Iris <laughs> się go z łopaty, ale powstrzymaj się.
Weź włącz PvP, bo bez tego PvP to jak zrę.
Masz parę żelaza. Resztę mam nieprzetopione. Idę sobie gdzieś domek zbudować.
Ja mam tutaj fajny kanion.
Wyście się już poubierali, a ja tylko buduję i buduję.
Ja jeszcze nic nie mam, ja mam tylko kill-off.
Coś ja ci dałem spodnie, Iri, no co ty? A.
Spodnie mi dałeś, ale brakuje mi dwóch żelaza do góry.
Lol, to jest ten anty-X-ray i tak mi się pojawił diament przed oczami.
No mi też, ja miałem taką nadzieję, ale zorientowałem się, że za wysoki poziom jest.
O, ile żelaza! Oh my god, ale wielkie cave, nie? A tutaj są moby włączone?
A ja.
To fajnie. Kurde, zaś mi się zbugował ekwipunek. Nie.
Co to drugie wyjście, Deziu, tutaj?
No, do ogródka.
Aha, całkiem osobne. Bezpieczne tak zwane.
Kto jest na spawnie, powiedzcie mi? Na spawnie battle. Kurczę, bo chcę tepnąć tego Daniela, bo ten Daniel mnie tak trochę wkurza, bo...
Gdzie go tepniesz?
No na spawn, bo on tam siedzi na tym, a mówiłem, żeby tam nie budowali. Ej, Matis, mogą tam siedzieć na tym twoim, wiesz, świecie? Co tam miała być niby ta wioska?
Niech sobie siedzą.
Bo ja tak... Ale dobra, jak tam chcesz.
Iri będziesz jutro?
Nie wiem.
To nie do pracy nie miałeś jechać, Irek?
A co to?
Byłem.
Jezu, ileż to roboty.
Byłem.
Fajnie, Maciek, już... Znaczy, no, Irek, ty pracujesz, tak?
Tak. Ktoś powiedział, że fajnie, bo mamy własne pieniądze, tak?
Ale miałem laga.
Znaczy, nie chodzi, ja też miałem tak.
Ja też mam własne pieniądze, mam 17 lat i co? Żyję.
Nie chodzi mi o to, tylko nie musicie się uczyć takich durnych, na przykład jak, znaczy pewnie się tego uczyliście, ale na przykład geografia, wietrzenie skał!
Wakacje sobie jeżdżę. Ty, stary, ty się ciesz, jeszcze gimnazjum najlepsze.
Ja pierdolę, po co mi to?
Stary, gimnazjum podstawówka najlepsze czasy.
Co?
Liceum tragedia,
Co ty gadasz? Studia.
studia są dobre.
Czasy alkoholowe.
No a stary, a ja mam liceum, gdzie trzeba się uczyć. Nie ma opierdalania się, stary.
Wszędzie trzeba się uczyć.
Ale są poziomy gimnazjum są zrównoważone, a liceum są różne poziomy już.
No właśnie nie, ja mieszkam naprzeciwko takiego gimnazjum, które jest najgorsze w Gliwicach i właśnie tam dobrze, że tam nie poszłem, no. <laughs> Znaczy w takim sensie, że tam wszyscy się zjeżdżają, ci tacy z innych wioch i w ogóle i wszystko. Tak.
Inwi mieszka w Gliwicach, kto chce mu wpierdolić, zapraszam.
A nie podam ulicy. <laughs>
Nie trzeba, i tak cię znajdę.
No nie wiem.
Woda przechodzi na trzy ziemie, nie? Także jak...
To ja do niego chyba najbliżej mam, co?
Na 8 ziemi przychodzi woda. Lol, zegar.
O, to elegancko.
Znawcy Minecrafta cholerni, zasrani. Uzo.
Dobra, dobra.
Odezwał się.
Fuck, naprawdę. Ała, ała, ała.
No tyle to ja, czy woda, to ja i wiem, ile to ona przechodzi.
Zaś mi się ściął Minecraft.
Będzie coś takiego. O.
Na jakim teksturpaku gracie?
Musiałem...
Ja na redstone'owym, bo ja potrzebuję do swoich budowli.
Dobra.
No. A ja gram na takim Redcrafcie 128 na 128. Kuźwa taki.
Ja mam 64 na 64, dev z KP.
Aha.
Dezerter? Default.
Czekaj, bo myślę, bo to mi fajnie wychodzi. Bo już mam wiedzieć, jak to będzie mniej więcej
Mi też moja budowla fajnie wychodzi.
zbudowane. Okej.
Dobra, włączyłem sobie defaulta, bo...
I to będzie...
Ale kwadratowe to wszystko teraz jest. Minecraft. LOL, jakie dziwne żelazo! What the fuck?
Na defaulcie?
Dobra, tak to będzie.
No? Kurwa, takie pomarańczowe, jakby się ktoś na nie zesrał. Ale serio, naprawdę! What the fuck? Ej, co to jest?
Gdzie ja idę?
No to jest iron, no. A to jest takie... Ja pierdzielę, aż zrobię screena. Takie pomarańczowe.
To jest screen na Inwiego, wyślę SMS-y o treści, coś tam.
Teraz ci pomagam.
Podaj kod z VIP-a.
Dobra, to co? Kończymy powoli, nie? Ja już tutaj już patrzę, tak. O, i elegancko.
Na pewno z waszego domku będzie widać mój domek.
Ha, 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 ja będę daleko, jej.
A jeszcze bardziej z mojego strychu, bo jest wysoko.
Nie! Jezu, creeper.
Jezus Maria, dobra. I tak to będzie wyglądało.
Ja pierdzi... Ale tutaj są rozgałęzione te cave'y. Kurde, ja wam potem muszę...
Potem na dole to pokażę.
Oh my god.
Co ja tu zrobiłem. Dobra.
Idę po lapis.
Teraz możesz... Iri, widzisz mój domek?
Właśnie rozglądam się teraz. Miałem się zapytać, gdzie on jest.
Będzie wam potrzebny lapis?
Takie drewno wystające.
Lazuli?
Gdzie drewno wystające?
Z którego okna to będzie widać?
Nie wiem, spójrz, niedaleko jest.
A jest, widzę, widzę, widzę.
Gdzie?
Tam gdzie patrzę, widzisz.
Za sałatą.
Widzisz mnie w oknie.
Ja pierdzielę.
Ale on to z drzewa prawdziwego ma, nie z desek.
Lol, zaraz tu znajdę diamenty, bo jestem na tym poziomie.
To jak widać z okna, to fajnie, tu blisko.
No gdzie?
No, o idź prosto.
A, dobra, dobra, czaję.
No ja z okna widziałem.
A. Dobra,
No wypad, kurwa. No.
to my już będziemy kończyć. Na razie.
A na razie.
Na razie.
No.
No ale to pa.
Iri też możesz się pożegnać.
Pa. Na razie wszystkim.
Pozwalam ci.
Pa!
Dzięki.
Pa.
No.